Witam serdecznie. Dzisiaj z nami jest Marcin Ostaszewski, Life Balance, jeden w tej chwili z topowych dietetyków w Białymstoku. Można śmiało powiedzieć, że wybitnie zapowiadająca się osoba w tejże dziedzinie. Na nasze zaproszenie przyszedł odpowiedzieć nam na bardzo fajny temat, jakim jest dieta wysokowęglowodanowa i dieta niskowęglowodanowa, więc tak zwana low carb, high carb i które ogólnie rzecz biorąc z tych dwóch diet ma lepsze zastosowanie w życiu codziennym i po której będziemy mieli jakby lepsze efekty też treningowe. Marcinie, co nam powiesz o właśnie tych dwóch jakże skrajnych dietach?
Witam wszystkich. Jeśli chodzi o te podejście skrajne do tych dwóch diet, tak, low carb, high carb, low fat, high fat, cały czas te trendy się zdarzają, tak? Jedni zwolennicy pokazują jedną drogę, inni drugą. Tak naprawdę oba te kierunki mogą znaleźć zastosowanie. Dieta low carb bardzo fajnie może się sprawdzać dla osób, które chciałyby utrzymywać niskie poziomy insuliny i glukozy w trakcie dnia, a na przykład stymulować około treningowo swój performance sportowy i wtedy dodając węglowodany. Z kolei dieta high carb jest głównie dedykowana osobom trenującym intensywnie, zawodowcom, ze względu na to, że będzie zwiększała cały czas zasoby glikogenu mięśniowego i wątrobowego, a przez to zwiększała cały czas zdolności wysiłkowe. Tak naprawdę moim zdaniem dieta umiarkowana zawsze będzie najlepszym rozwiązaniem w kontekście długofalowym. Bardzo często patrzymy, patrzymy na te rodzaje różnych diet jako, jako narzędzia w perspektywie krótkiej. Na przykład mamy określony swój cel, chcemy schudnąć, więc wybieramy dietę low carb, która przynosi nam bardzo fajne rezultaty, zwłaszcza w pierwszej fazie, w, pierwszej, w pierwszych tygodniach tej redukcji masy ciała. Związane jest to też z tym, że węglowodany i wiążą glikogen, a glikogen będzie wiązał od trzech do pięciu cząsteczek wody, więc będzie też taki by sprawiał, że to ciało będzie bardziej nabrzmiałe. Ten efekt wypłukania tego glikogenu nawet w, w części poprzez ograniczenie podaży węglowodanów będzie powodował taki efekt, że w, Że będą widoczne pierwsze rezultaty, które być może zachęcą osobę do dalszego kontynuowania tej diety, tak? E, kontynuowania swojego, swojej zmiany stylu żywienia, bo, bo, tak, bo w perspektywie dłuższej tak naprawdę o to nam chodzi, żeby wypracować z człowiekiem zmianę jego modelu żywienia, zmianę jego modelu myślenia o samej diecie jako czymś negatywnym i narzuconym odgórnie, ale żeby zaczął myśleć o tym w kontekście zmiany swoich nawyków żywieniowych, które w perspektywie nie dwóch, trzech miesięcy, a lat przynosi znacznie więcej pozytywnych efektów.
Mhm. A powiedz mi, w życiu codziennym, to już powiedziałeś, że, że najwłaściwsza jest jednak dieta w pełni zbilansowana, czyli ani low carb i ani high carb, tak?
Tak.
To można śmiało powiedzieć, że jeżeli ktoś chce uzyskać taką wagę, jaką ma, to powinien stosować zbilansowaną. Ale bardzo mało jest osób takich, które de facto godzą się z obecnym stanem rzeczy, więc można śmiało powiedzieć, że hmm, chyba mało osób stosuje tą zbilansowaną w pełni dietę, co?
Można tak po, można powiedzieć, że faktycznie osiemdziesiąt procent osób, które trafia do dietetyka, przede wszystkim chce zrzucić wagę, tak? dwadzieścia procent albo dziewiętnaście procent chce tą wagę zwiększyć, zwłaszcza masę mięśniową, a ten jeden procent to jest tych osób, które, którym obecna waga pasuje i zgłaszają się w jakimś tam innym uregulowaniu celów zdrowotnych. Więc y, dieta umiarkowana tak naprawdę może być, może mieć zastosowanie w każdym z tych aspektów. Y, Właśnie często jest to tak postrzegane, że żeby schudnąć y, lub przytyć, musimy iść w określone skrajności. Dieta low carb czy low fat, y, w zależności od zwolenników, y, ma, ma swoje zastosowanie, ale w większości przypadków y, na diecie umiarkowanej, prawidłowo zbilansowanej, y, możemy uzyskać równie efektywny proces redukcji tkanki tłuszczowej czy poprawy parametrów zdrowotnych. Kluczem jest dobranie do tego odpowiedniej podaży energetycznej, żeby był deficyt kaloryczny, i kluczem jest też, żeby wytłumaczyć podopiecznemu, że w pierwszej fazie nie będzie takiego efektu wow, jak na każdych dietach skrajnych, low, low carb czy, czy diecie ketogenicznej, czy jakichś innych bardzo niskokalorycznych dietach, gdzie efekt pierwszego wrażenia jest super, ale później przychodzi stagnacja, która w perspektywie długofalowej nie zawsze pozwala osiągnąć określone efekty.
No dobrze, a co uważasz o, o takim połączeniu, żeby zmaksymalizować efekty na samym początku zastosujemy te low carb, a później wejdziemy na jakąś zbilansowaną, żeby pociągnąć to wszystko?
Jeśli mówimy o osobie, która nie trenuje lub trenuje rekreacyjnie, może mieć to zastosowanie i, i nie jest to złym narzędziem. Jeśli Warto tutaj też porozmawiać z człowiekiem i zapytać, jaki model żywienia by mu odpowiadał ze względu na preferencje smakowe, na preferencje tego, jak się po danych produktach czuje. Więc może być to fajne narzędzie do kontrolowania w pierwszej fazie wdrożenia tych nawyków, a później, później tak jak wspomniałeś, dojścia do tej diety umiarkowanej jako model taki żywienia długofalowy.
Słuchaj, a y, wiele klientów do, do mnie przychodzi i mówi, że słuchaj, jestem na diecie low carb y, albo na diecie zbilansowanej, ale ogólnie na redukcji i czuję ogromny głód. Y, Co w takiej sytuacji robić? Czego to jest oznaką?
Przede wszystkim zbyt skrajnej redukcji masy ciała, czyli zbyt, zbyt głębokiego deficytu energetycznego. Zazwyczaj ludzie, jeśli dobierają sobie sami jadłospis, sami podaż energetyczną, robią zbyt głęboki deficyt energetyczny i przez to pojawiają się takie symptomy: ogromny głód, zaburzenia snu, pogorszone funkcjonowanie na co dzień, spadki energetyczne i włącza się taki swoisty tryb zombie, czyli zamiast funkcjonować na pełnych obrotach w trakcie dnia, posiedzą i poczekają do następnego posiłku. Więc przede wszystkim warto by było zbilansować tutaj dietę na optymalnym podaż energetycznym, dać też określoną podaż białka, bo białko zawsze będzie dawało największą sytość. Zbilansować też określoną podaż błonnika, bo błonnik też będzie dawał sytość. I wybierać też produkty żywieniowe o wyższym indeksie sytości. W takim produktem top, jeśli chodzi o indeks, indeks sytości, oprócz podaży produktów białkowych są gotowane ziemniaki, które są bardzo mocno demonizowane, jeśli chodzi o redukcję masy ciała. Często słyszymy w zaleceniach, żeby unikać ziemniaków czy chleba w pierwszej kolejności, jeśli chcemy zrzucić naszą wagę, a gotowany ziemniak jest produktem topowym, jeśli chodzi o indeks sytości.
A już jak już mówisz o gotowanym ziemniaku, to zwyczajnie obieramy, wrzucamy po prostu zwykły ziemniak, trochę posolony i
Dokładnie. Tak. Taki, taki, który tak naprawdę jest utarty też w naszej kulturze. My bardzo często opieraliśmy naszą dietę na ziemniakach. Jest to też bardzo tanie źródło węglowodanów, bardzo pełnowartościowe.
póki co jeszcze w miarę tanie, ale cena idzie do góry.
Póki co. Tak.
<laughs> Dobrze, a powiedz mi, jeżeli chodzi o kwestię właśnie zbyt niskiej ilości kalorii w diecie, no dana osoba chce mieć szybkie w miarę rezultaty, no i jak podniesiesz tą ilość kalorii i zlikwidujesz te poczucie głodu, czy nie ma czegoś takiego, że ten postęp w diecie też może być za wolny albo nie w takim oczekiwaniu, jakim dana osoba chce, żeby była?
Na pewno kluczowe jest ocenić to w perspektywie długiej, ile dana osoba ma do zrzucenia kilogramów. Jeśli tych kilogramów jest więcej, to należałoby zrobić też okresy redukcji przerywane.
Czyli sześć osiem tygodni redukcji, później dwa cztery tygodnie zerowego bilansu energetycznego, żeby też monitorować tą kwestię sytości i przejść w kolejny etap redukcji. Jeśli osoba ma mniej tych kilogramów do zrzucenia, mniej tkanki tłuszczowej, to wtedy taki pułap bezpiecznego zrzucania wagi to pie-, od pół kilograma do kilograma masy całkowitej tygodniowo. Jeśli będziemy zrzucać szybciej, to będzie to zazwyczaj niosło też poważniejsze konsekwencje zdrowotne, chociażby będzie, będzie zwalniała nam praca tarczycy. Jeśli, jeśli gdzieś tam byśmy chcieli robić to na wysokiej podaży jedzenia, to po prostu musimy utrzymać wysoki pułap aktywności fizycznej. I tutaj nie mówimy tylko o treningu, tylko o takiej spontanicznej aktywności. Chociażby ta ilość kroków, które wykonujemy w trakcie dnia, ma niebagatelne znaczenie.
A powiedz, jak według Ciebie jest lepiej robić redukcję? Na wysokim podażu kalorii i wysokim, wysokiej ilości treningów, czy, czy lepiej troszeczkę mniej jedzenia, ale za to mniej się pomęczyć na siłowni?
Zdecydowanie bezpieczniej jest robić wagę pod kątem też zdrowotnym, jeśli, jeśli dużo trenujemy i dużo jemy. Więcej się ruszamy, więcej trenujemy i więcej jemy, niż wybierać tą drugą opcję. Chociażby z prostego względu, jeśli mamy niską podaż energetyczną, nisko, niską podaż jedzenia, mamy niską dostępność też mikro, mikro i makroelementów, więc yy, pomijając już kwestię tego, co faktycznie jest w żywności, my nie mamy szans dostarczyć chociażby optymalnej ilości żelaza, magnezu, cynku i tak dalej.
No, chyba że się suplementujemy.
Chyba że się suplementujemy, tak? Ale byśmy chcieli też zbilansować takie postępowanie żywieniowe, żeby ta suplementacja była wisienką na torcie, a nie podstawą.
Tak. Mhm. Zdecydowanie. E, mam nadzieję, że wyczerpa-, wyczerpaliśmy w tym momencie temat. E, gdybyście mieli jakiekolwiek pytania, to śmiało zapraszam na Facebook, na Life Balance, ewentualnie do nas e, na portale społecznościowe. Zadawajcie pytania, e, bez problemu na każde odpowiemy. Dzięki śliczne i do zobaczenia.
Dziękujemy.